Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z The Last of Us, który jest bardziej dublem, ponieważ yy, yy, przybliżmy ją. O, jak piękny. Który niestety jest dublem, ponieważ yy, ponieważ nie poszedłem w stronę małpy i w nie minąłem z dziesiątki tysięcy części, więc teraz nagrywam takiego bardziej dubla i, i yy, nagrywam takiego bardziej dubla i idziemy w stronę tych małp, żeby zobaczyć, co tam jest, czy, czy moje potwierdzenia są słuszne, że, że coś minąłem, jakieś kilkanaście części do broni, a potem wrócicie do, do kolejnego odcinka już yy, ten.
Wskakuj na konia.
Ale to było super.
Nie widziałaś wcześniej małpy?
Pierwszy raz widzę małpę.
No właśnie, ominąłem ten dialog. No właściwie teraz już nie ominąłem, bo teraz będę musiał iść tą samą ścieżką. Co tu, coś tu zostało? Czy mój dramat growy był czegoś wart? No nie, nic tu nie ma. I teraz powrócicie do nagranego odcinka.